Hans Christian Andersen. Ostatni sen starego dębu. Baśń wigilijna. W lesie, wysoko na urwisku, na otwartym wybrzeżu, rósł sobie prawdziwie stary dąb. Miał 365 lat, ale ten długi przeciąg czasu znaczył dla drzewa tyle, ile dla ludzi 365 dni. My czuwamy w dzień, a śpimy w nocy i wtedy śnią się nam różne sny. Drzewo zaś czuwa w ciągu trzech pór roku, dopiero w zimie zasypia. Zima jest porą jego spoczynku, jest jego nocą po długim dniu, który się nazywa wiosną, latem i jesienią. Wiele razy podczas ciepłego, letniego dnia dookoła korony drzewa tańczyła łądka jednodniówka. Żyła, unosiła się w powietrzu i czuła się szczęśliwa. Gdy przez jedno mgnienie oka to małe stworzonko spoczywało, pogrążone w cichej błogości, na jednym z świeżych, dębowych liści, wówczas drzewo zwykło było mówić. Biedne maleństwo! Jeden jedyny dzień jest całym twoim życiem. Jakże krótko żyjesz, jakie to smutne! Smutne? Odpowiadała zwykłe łądka. Co przez to rozumiesz? Wszystko jest takie niezwykle jasne, ciepłe i piękne, a ja jestem taka szczęśliwa. Ale tylko przez jeden dzień, a potem wszystko się kończy. Kończy się? Powtórzyła łądka. Co się kończy? Czyż i ty się kończysz? Nie, ja żyję może tysiące twoich dni, a mój dzień jest długi jak całe pory roku. Jest to coś tak długiego, że wcale nie potrafisz tego wyliczyć. Nie, bo ciebie nie rozumiem. Ty żyjesz przez tysiące moich dni, ale ja żyję przez tysiące chwil, wesoło i szczęśliwie. Czyż cały urok świata zniknie z chwilą, gdy ty umrzesz? Nie, powiedziało drzewo. Trwa on na pewno dłużej, nieskończenie dłużej, niż mogę to sobie wyobrazić. A więc posiadamy jednakowe skarby, tylko że liczymy inaczej. Łądka tańczyła i kołysała się w powietrzu. Cieszyła się ze swoich delikatnych, kunsztownych skrzydełek, jak gdyby utkanych z gazy i aksamitu. Radowała się ciepłym powietrzem, które było przepojone zapachem kwitnącej koniczyny, dzikich róż, z żywopłotu, dzikiego bzu, kapryfolium, czeremchy, nie mówiąc już o macierzance i mięcie. Pachniało tak mocno, że łądce zakręciło się w głowie.
Dzień był długi i piękny, pełen radości i rozkosznych zabaw, a kiedy zaszło słońce, poczuła się mała łądka tak mile zmęczona tymi wszystkimi radościami życia. Skrzydełka nie chciały jej już dłużej nosić i obsunęła się delikatnie na miękką, falującą trawkę. Skłoniła główkę tak, jak gdyby się kłaniała, i zasnęła radośnie. To była jej śmierć. Biedna, mała łądka, westchnął dąb. Doprawdy, zbyt krótko żyła. Codziennie w lecie powtarzał się ten sam taniec, ta sama rozmowa, ta sama odpowiedź i taki sam koniec. Powtarzało się to przez pokolenia łątek jednodniówek i wszystkie one były równie szczęśliwe i radosne. Dąb rósł, czuwał podczas swego wiosennego poranka, letniego popołudnia i jesiennego wieczoru. Oto zbliżała się już pora jego snu, jego noc, nadchodziła zima. Wichry jesienne rozpoczęły już swój śpiew. Dobranoc, dobranoc. Tu spada listek, tam spada listek. Zrywamy je, zrywamy. Postaraj się zasnąć. Zaśpiewamy ci do snu, ukołyszemy cię do snu. Prawda? Jak to dobrze robi starym konarom? Trzeszczą sobie z uciechy. Śpij słodko, śpij słodko. Dziś jest twoja 365. noc. Jesteś właściwie rocznym dzieckiem. Śpij słodko. Z chmury spadnie śnieg, zrobi się z niego kołdra, ciepła kołdra, która przykryje twoje nogi. Śpij słodko i niech ci się przyśnią przyjemne sny. Dąb stał rozebrany ze swej zieleni, aby udać się na spoczynek na całą długą zimę i aby śnić o czymś, co przeżył, tak jak ludzie śnią w swych snach. I on był kiedyś mały, przecież żołądź był jego kołyską. Według ludzkiego obliczania żył już czwarte stulecie. Teraz był największym i najwspanialszym drzewem w lesie. Przerastał koroną wszystkie inne drzewa i widać go było z daleka, z morza, jak znak dla okrętów. Nie myślał wcale o tym, ile oczu go szukało. Wysoko w jego zielonej koronie gnieździły się dzikie gołębie i kukułka wołała kuku, a jesienią, gdy liście wyglądały jak odlane z miedzi, przylatywały tam wędrowne ptaki i zatrzymywały się przed odlotem za morze.
Ale oto nadeszła zima. Drzewo stało bez liści. Widać było wyraźnie splątane i sękate gałęzie. Wrony i kawki przylatywały i siadały na zmianę na gałęziach drzewa i mówiły o ciężkich czasach, jakie nastały. O tym, jak trudno znaleźć w zimie pożywienie. Nadszedł akurat święty wieczór wigilijny, kiedy drzewu przyśnił się najpiękniejszy sen. Posłuchajmy jaki. Drzewo czuło wyraźnie, że jest świąteczna pora i zdawało mu się, że słyszy, jak wszystkie kościelne dzwony biją w całej okolicy, a mimo to było ciepło i łagodnie jak w cudny letni dzień. Dąb rozpostarł potężną, zieloną, świeżą koronę. Promienie słońca igrały pomiędzy liśćmi i konarami. Powietrze było przepojone zapachem ziół i krzewów. Pstre motyle bawiły się w gonionego, a łądki jednodniówki tańczyły tak, jak gdyby wszystko istniało tylko po to, aby mogły tańczyć i radować się. Wszystko, co dąb w ciągu długich lat przeżył, wszystko, co widział wokół siebie, przechodziło przed nim jak w jakim uroczystym pochodzie. Widział rycerzy z dawnych czasów i damy konno z pióropuszami na kapeluszach i sokołami na rękach, galopujących przez las. Grał myśliwski róg i psy szczekały. Widział nieprzyjacielskich wojowników o błyszczących mieczach, barwnych sukniach, z dzidami i halabardami, rozbijających namioty i zwijających je z powrotem. Ogień płonął na warcie, a pod rozłożystymi gałęziami drzewa żołnierze śpiewali i spali. Dąb widział zakochane pary, ciche i szczęśliwe, spotykające się w blasku księżyca i wycinające pierwsze litery swoich imion na szarozielonej korze. Wisiały tu kiedyś przed setkami lat na gałęziach drzewa cytry i harfy eolskie, zawieszane przez wędrownych wesołków. Oto znów tam wiszą, oto na nowo rozbrzmiewają ślicznie. Leśne gołębie zagruchały, jak gdyby chciały powiedzieć, co czuje drzewo, a kukułka kukała, ile drzewo przeżyje letnich dni. Wtedy dąb poczuł, jakby nowe soki życiowe wstąpiły w najmniejszy jego korzonek i wysoko przeniknęły aż do szczytowych gałęzi, aż do liści. Drzewo czuło, że te soki je rozsadzają, czuło korzeniami istniejące w głębi ziemi życie i ciepło. Poczuło, że jego siła wzrasta. Wznosiło się coraz wyżej i wyżej. Wypuszczało gałęzie ku górze. Korona stawała się pełniejsza, rozszerzała się i rosła ku górze. Im wyżej rosło drzewo, tym bardziej zwiększała się jego radość. Przepełniona szczęściem tęsknota, aby sięgać coraz wyżej, wysoko, aż do błyszczącego, ciepłego słońca.
Wystrzeliło już wysoko ponad chmury, które szybowały pod nim niby ciemne gromady wędrownych ptaków lub długie, białe sznury łabędzi. I każdy liść drzewa mógł widzieć, jakby miał oczy do patrzenia. Gwiazdy były widoczne za dnia, wielkie i błyszczące. Każda z nich lśniła jak para jasnych i łagodnych oczu. Przypominały znane, drogie oczy. Oczy dziecięce, oczy zakochanych, którzy spotykali się pod drzewem. Była to błoga, radosna chwila. A przecież wśród całej radości odczuwało drzewo tęsknotę i pragnęło, aby wszystkie inne drzewa w lesie u jego stóp, wszystkie krzaki, zioła i kwiaty wznosiły się ku górze wraz z nim, aby odczuwały również jasność i radość. Podczas swego cudownego snu potężny dąb nie był w pełni szczęśliwy, nie mogąc ich wszystkich mieć przy sobie, dużych i małych, i to uczucie poruszało jego gałęziami i liśćmi tak szczerze i silnie jak ludzką piersią. Korona drzewa drżała, jak gdyby szukała czegoś, czego jej brakło. Pochylała się i wówczas czuła zapach macierzanki, a zaraz potem silniejszy zapach fiołków i krapryfolium. Wydawało się jej, że słyszy nawoływania kukułek. Poprzez chmury przejrzały zielone wierzchołki lasu i dąb zobaczył pod sobą inne drzewa, rosnące i wznoszące się tak jak on. Krzaki i krzewy wystrzeliły w górę, niektóre z nich oderwały się od korzeni i leciały jeszcze śpieszniej. Najprędsza była brzoza. Jej smukły pień wystrzelił w powietrze jak biała błyskawica. Gałęzie falowały jak zielone chorągwie i sztandary. Cała leśna przyroda, nawet brunatne sitowie rosło w górę, a ptaki leciały w ślad za nimi i śpiewały na trawie, która powiewała jak zielona, jedwabna wstążka. Usiadł konik polny i grał, pocierając skrzydełkami tylne nóżki. Chrabąszcze brzmiały, pszczoły brzęczały, wszystkie ptaszki śpiewały z całych sił, aż pod niebo biły śpiew i radość.
Ten mały czerwony kwiatek nad wodą powinien być także z nami,
powiedział dąb.
I ten liliowy dzwonek, i mała stokrotka.
Dąb chciał wszystkie zabrać z sobą. Jesteśmy z tobą, jesteśmy z tobą! Śpiewało i brzmiało dookoła.
Ale gdzież ta śliczna macierzanka z zeszłego lata i te konwalie, które tu kwitły rok temu tak obficie? A ta dzika jabłoń jakże pięknie kwitła! Pamiętam cały ten przepych lasu od lat, od wieków. Ach, gdyby to wszystko przetrwało do dzisiejszego dnia, byłoby teraz z nami w górze.
Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! Brzmiało i śpiewało wszystko, coraz bardziej wznosząc się w górę. Zdawało się, że wszystko wokoło pofrunęło do nieba.
To piękne nie do wiary!
Cieszył się stary dąb.
Są ze mną wszystkie, małe i duże. Nie zapomniano o żadnym. Jakże to możliwe, takie szczęście niewiarygodne?
W Królestwie Bożym jest to możliwe i wiarygodne, odezwał się nagle głos. A drzewo, które ciągle rosło, poczuło, że jego korzenie oderwały się od ziemi.
Tak mi najlepiej,
powiedział dąb.
Teraz nie trzymają mnie już żadne więzy. Teraz mogę wznieść do najdalszych wyżyn w świetle i blasku. I wszyscy drodzy mi są ze mną. Mali i wielcy, wszyscy razem, wszyscy!
Był to sen dębu. Podczas gdy śnił świętą noc wigilijną, na morzu i lądzie rozpętała się straszna burza. Ciężkie fale morskie uderzały o brzeg. Drzewo zatrzeszczało, złamało się i pochyliło, wyrwane z korzeniami właśnie w tym czasie, kiedy śniło, że odrywało się od ziemi. Dąb padł. Jego 365 lat było tylko tym, czym jeden dzień dla łądki. W poranek Bożego Narodzenia, kiedy wzeszło słońce, wicher uspokoił się. Dzwony we wszystkich kościołach biły uroczyście, a z każdego komina, nawet z najmniejszego komina najnędzniejszej chałupy, wznosił się błękitnawy dymek jak dym ofiarny, dziękczynny z ofiarnego ołtarza w święto druidów. Morze uspokoiło się zupełnie, a na pokładzie wielkiego okrętu, który dobrze przetrzymywał straszną burzę, wywieszono wszystkie flagi, świąteczne i uroczyste. Drzewo znikło! Nie ma starego dębu, naszego znaku na lądzie, mówili marynarze. Runął w czasie nocnej wichury. Któż go zastąpi? Nikt tego nie potrafi. Taka była mowa żałobna wygłoszona po śmierci drzewa. Krótka, ale szczera. Dąb leżał rozciągnięty na śnieżnym kobiercu na brzegu morza, a nad nim rozbrzmiała pieśń śpiewana na okręcie. Wigilijna pieśń radości, pieśń wyzwolenia duszy ludzkiej w Chrystusie, pieśń wiecznego życia. Śpiewajcie głośno, chrześcijanie! Już nadeszło zmiłowanie, nadeszła chwila wyzwolenia. Alleluja, alleluja! Tak brzmiał stary psalm, a wszyscy na okręcie czuli się podniesieni na duchu przez tę pieśń i tę modlitwę. Zupełnie tak samo, jak czuł się stary dąb, który wznosił się w górę w swym ostatnim, najcudowniejszym śnie nocy wigilijnej.
Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do bajkowego słuchowiska.